Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapi, witam was w kolejnym odcinku ze zwiedzania map w Farmingu dziewiętnaście. Lecimy sobie z mapką Zdziechów. Eee, mapka Zdziechów, która ostatnio zrobiła się bardzo popularna w społeczności tutaj farminga, bardzo dużo zdjęć na różnych grupach facebookowych, bardzo dużo ludzi na niej gra, ciągle gdzie by się nie weszło, czy to na jakiegoś streama, e, czy gdzieś po prostu jest wszędzie o tej mapie napisane. Także już nie mogłem się doczekać, aż przetestuję sobie tutaj tą mapkę właśnie na tej serii. E, ona bodajże wyszła w poniedziałek na ModHubie, ale już ją we wtorek ściągnęli. E, możecie ją sobie pobrać na L S portalu bez problemu. E, link będziecie mieć oczywiście w opisie. E, ja za chwilę wam przeczytam dosyć, do, dosyć ciekawy i dosyć sporawy opis tej mapki, bo mapka jest dosyć sporawa. Standardowo wam prezentuję e, tutaj, jak ta mapa sobie wygląda. Jeżeli ktoś jeszcze nie gra na tej mapie, nie wiedział, że ona wyszła, bo zdarzają się jak najbardziej takie osoby, że mapka jest w tym tygodniu bardzo popularna. Eee, tutaj autorami jest Saymon wraz z Padaką. Eee, ja już nie pamiętam, ale z tego, co tutaj e, pisaliście, no to Saymon również zrobił Wolę Brudnowską, czyli że teoretycznie mapa powinna być dosyć, dosyć ciekawa. E, tutaj już jest wersja e, kolejna, już jest aktualizacja tej mapy, także jeszcze lepiej. Zobaczymy, co tutaj zostało dodane. Także co, ja mogę, myślę, że mogę spokojnie zaczynać. Was jeszcze zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem i wpadajcie sobie na streamki. Od środy już wracamy z grami, z widzami na mapie Mazury. Eee, także elegancko. Dobra, tyle, tyle. Jak zwykle mogę być zamulony. Standardowo jak na tej serii nagrywam sobie odcinek w nocy, już wróciłem po robotce. Majówkę można zacząć. Także również wam życzę wesołej majówki i widzimy się na streama. Dobra, już naprawdę spokojnie, już wiem, że dużo ludzi przewinęło. Lecimy. Witamy na Mazowszu. O, spoko, bo kolejna mapka z Mazowsza, a ja mam nawet dwanaście kilometrów do Mazowsza. To polska mapa wzorowana na prawdziwej wsi w centrum województwa mazowieckiego. No, do centrum to już trochę będę miał dalej. Mapa oferuje pięć wiosek, sporo, sporo, pięć gospodarstw, no multiplayer pełną parą. sto dwadzieścia cztery pola z łąkami, sto sześćdziesiąt sześć pól uprawnych, dwanaście punktów sprzedaży, P G A, nowe uprawy, lucerna, żyto, pszenżyto, koniczyna i koni, i, koniczyna i koniczyna? Aha, dwa razy z koniczyna napisane. Ale spoko, bo są dodatkowe uprawy, także o wiele lepiej. Mi się to podoba. Dwa lasy, misje na polach, wieloteren. Tutaj w ogóle to było napisane po angielsku, tak z ModHuba.
Ale ja sobie to przetłumaczyłem. Mm, nowa mapa, oświetlenie, czy że tutaj jest oświetlenie wgrane. Animowane drzwi i światło, automatyczne oświetlenie po zmroku, krzewy i trawa, które można pomalować. O, to jest zarąbista sprawa. Nowe tekstury drzewa, uprawy i podłoże, nowe tekstury gruntu, które można pomalować, chodnik i tym podobne. Silos, który można ustawić na farmie. O kurde, no zarąbista sprawa. E, dwa punkty wody, wyzwalacz domu. Mm, wyzwalacz domu, nie wiem co to jest, szczerze mówiąc, jak to mogło przetłumaczyć. Na co tutaj z tym chodzi, czy, czy jest spanie, czy co, nie wiem. Dwie stacje benzynowe, punkt skupu wapna, punkt sprzedaży obornika, punkt skupu obornika. No, okej, nieźle. Punkt skupu nawozów, yy, ruch nie jest dodany, no faktycznie jeżdżą samochody. E, zgodność z porami roku, krzaki, maska śnieżna, dekoli... co? Dekofoliowanie. E, czytelny pedał, latający orzeł. O kurde, ciekawa sprawa. E, zgodność z D L C, precyzyjny farming. Dźwięki na mapie. No i to jest lista zmian tej najnowszej aktualizacji. Nowy garaż na farmie, poprawiono drobne błędy. Uwaga, mapa wymaga wymaganych modyfikacji. Gra może się zawiesić podczas zapisywania bez budynków. Aha, no i tutaj mamy, szczerze mówiąc, nie zwróciłem na to uwagi. Mm, tutaj mamy jeszcze kilka tam podanych linków właśnie do tych modyfikacji. No ja standardowo nie bawię się, żeby tutaj pobierać. Jest jak jest. Dobra. Yy, czy nagrywa się? Nagrywa. cztery minuty. I co, tak mapka sobie wygląda. E, jak ją sobie zobaczyłem u niektórych youtuberów, no to od razu tak, taki wow, trochę takie zszokowanie, że te pola są tutaj tak ułożone, ta mapka, bo troszeczkę jest inaczej. Mm, przynajmniej tak mi się e, na pierwszy rzut oka wydawało. E, pola może są charakterystyczne, bo jest większość pól jednak takich dosyć wąskich, a długich, a przynajmniej są one w większości długie. Mm, są kilka, jest kilka wyjątków, jak na przykład pole sześćdziesiąt cztery, które jest faktycznie duże i pewnie dosyć sporo sobie kosztuje. No i o prawie milion. To jest cały ten landzik. E, jeżeli chodzi o skupy, to mamy cukrownię, polmlek, przędzalnię, skup jaj, skup słomy, skup zbóż topirol, skup zbóż Wego, skup u Januszka, skup zbóż Jacek, sprzedaż obornika, trociny, wiejski skup słomy. I tak to sobie wygląda. Także dosyć dużo tego faktycznie. Mm, I co? My standardowo będziemy sobie skakać tutaj po tych różnych punktach, gdzie możemy sobie, e, się zrespić. Fajne miejsce tutaj, bo akurat jesteśmy na przystanku, ale w końcu inny przystanek. Jezu, ja się tak cieszę, to naprawdę są takie detale, to są pierdółki, ale nie ma w końcu typowego takiego przystanka jak w Farmingu siedemnaście, że jest przystanek, tak, jakiś tam znaczek Legii, coś tam. Tylko jest troszeczkę inny przystanek, gdzie na wsiach jest bardzo często spotykany, bo my ostatnio bardzo dużo z chłopakami sobie jeździmy na rowerach i właśnie jeździliśmy sobie troszeczkę po wsiach i również były takie, głównie były w sumie takie przystanki bez żadnych wiat, tylko był super, że jest przystanek, jakaś ewentualnie ławeczka, tak to sobie wyglądało. Dobra, mamy zaraz tutaj blisko stację benzynową. Zaczynamy sobie od prawego, e, rogu górnego.
Mamy stację benzynową, C P N, sklep, e, nawet podświetlony ładnie napis, tak to sobie wygląda. No spoko, spoko jak najbardziej. Tutaj już mamy coś obok, w ogóle mi troszeczkę ścina. E, mapka też jest sporo, więc możliwe, że dlatego. Także na multiplayer jak najbardziej e, można tutaj grać. To oświetlenie może też mi zacina, nie mam pojęcia. Tutaj mamy handlarza z zwierzętami w tym miejscu, trochę fajnie. Różne budynki, troszeczkę tych pierdół jest dodane. Water, e, czyli że tutaj mamy pewnie jakieś jeziorko, coś w tym stylu. No takie jeziorko, takie duperele, małe takie ala stawi, gdzie tutaj jest syf. E, jakieś opony, nie opony, standardowo jak to wygląda właśnie w Polsce. Tutaj takie rośliny. Spoko, spoko, jak najbardziej. E, tutaj mamy e, drugi punkt po, bo, pobioru tej wody. E, że to jest w tym miejscu, tak? Serio to jest w tym miejscu? Jo, chyba chodzi tutaj o te beczki. Dodatkowo tutaj mamy takie skupy jak skup zbóż e, wego, skup słomy, biogazownia, polmek, przędzalnia. Fajnie, bo nie jest prawdopodobnie to tak nasrane, że tak powiem, w jednym miejscu jak na mapach Tomixa, co mi się akurat zbytnio nie podoba, tylko prawdopodobnie to jest wszystko osobne, ale zaraz sobie zobaczę. Skup mi się podoba, jest troszeczkę e, tych rzeczy tutaj porozwalane. Myślę, że tutaj jeżeli chodzi o przyczepy, no to trochę będzie haczyć, e, ale nie będzie aż tak źle. Ciężarówki oczywiście muszą być, D V-ki są e, z innymi przyczepami, bo akurat taki przyczep jeszcze nie widziałem na mapie. Ale spoko, bo coś nowego. E, także fajnie, fajnie, naprawdę dużo tych polskich mapek wychodzi. E, kolejna mapka Jabłonna jest testowana, no faktycznie dźwięki są, jest testowana e, już na ModHubie, także no zobaczymy, zobaczymy. Na szczęście na tą sobotę udało się nagrać Zdziechów. Zobaczymy, jak to będzie za tydzień, bo już i tak czy siak dwie mapki na mnie już czekają. Także no, mało ostatnio maszynek wychodzi do testowania, a mapek naprawdę sporo wychodzi, także spoko. E, to mi się podoba, jest w czym wiebie-, wybierać. No, jeżeli chodzi o biogazownię, mamy sobie dwa dosyć spore silosy. E, tutaj również punkt sprzedaży jest taki, nie ma żadnej rampy, że można przyczepą sobie cofnąć. Wiadomo, tu w cygier można, ale jakoś lepiej, żeby to wyglądało, to niestety nie za bardzo. Mm, I co my sobie tutaj jeszcze mamy? Tutaj dalej mamy za to strych. Też w fajnym miejscu, na spokojnie, to jest taki odstęp. Możemy sobie tutaj podjechać, nawrócić, także nie ma problemu. No sami sobie zobaczcie. Żadnych modyfikacji, mam tylko szybkie bieganie i przybliżenie kamery. I mam, e, no, dosyć mało F P S-ów. Może przez te budynki, chociaż tam było napisane, że może, e, zaciąć, e, jak będę zapisywał grę. No nie mam pojęcia, czemu tak się dzieje, no ale niestety tak się dzieje. Także biogazownia i strych w jednym, gdzie tutaj są jeszcze dodatkowe jakieś tam pomieszczenia, jakieś budynki. Naprawdę to na razie mi się podoba, także jest na razie spoko. Lećmy sobie dalej, troszeczkę w lewo.
Mm, co my tutaj mamy? Czy to jest to, czy to nie jest to? Tak, to jest to. Mamy wjazd, wyjazd. Mamy sobie tutaj budkę. Jest komputerek, tam coś jest? Nie, nie ma niestety, a fajnie, że tak czy siak fajnie, że to jest otwarte. Mamy sobie tutaj polmlek. Eee, już szczerze mówiąc mi się również tutaj podoba. To jest jeszcze tam jakiś budynek, są tutaj budynki, są tutaj te różne kanistry. Eee, że dziwnie trochę, choć troszeczkę to brzmi, ale no wiecie, różne tutaj beczki, mausery, trochę w sumie dużo tych mauserów i tak dalej. Tutaj mamy również e, troszeczkę jak u mnie w realu e, Rolo. E, to jest chyba bodajże Mercedes? Ja chyba to jest Mercedes ogólnie. Trochę podobny, jeżeli chodzi o ciężarówkę. Mamy tutaj sobie z mleczkiem, także tak to sobie wygląda. I jeszcze coś tutaj mamy sobie z lewej strony i to jest przędzalnia. Też przędzalnia troszeczkę inna, bo najczęściej jest e, pod chmurką, a tutaj mamy akurat zadaszenie, ale też problemu nie powinno być ze sprzedażą, bo sobie po prostu musimy tutaj wjechać do tego hangariku i tyle. I mamy to, szczerze mówiąc. Mm, dobra, prawą stronę w miarę mamy sobie ogarniętą, jeżeli chodzi o górę. Skup e, u Januszka. Też te skupy są fajne miejsce, bo troszeczkę trzeba się przejechać. Tutaj do Januszka naprawdę trzeba, trzeba sporo przejechać, bo jest naprawdę w dupnym miejscu, szczerze mówiąc. Tutaj jeszcze przy samym skupie mamy sobie szlaban. E, tutaj mamy taśmociągi, bo tu są co, jakieś ziemniaki, czy co to, to, to jest? Jo, tu są albo buraki, albo jakieś ziemniaki. W ogóle fajnie te hałdy wyglądają. E, tutaj mamy również tą budkę. Ciężaróweczka sobie jest. Fajne tutaj też dźwięki, chociaż mi brakuje jeszcze jakichś innych dźwięków, nie wiem, jakiejś rzeczki, żeby jakaś rzeczka była, coś w tym stylu. Tutaj testowy, spoko, bo mi się przypomina jak najbardziej bolusiowo, e, czy jakieś inne, czy jakieś inne e, mapki. E, to ja was zapraszam, e, oczywiście to nie jest koniec, ale przy okazji was zapraszam na poprzednie odcinki, czy to z mapek, jeżeli szukacie jakichś mapek, to zawsze polecam tą serię, żebyście mogli sobie zobaczyć, e, czy również zapraszam was na odcinki po polskiemu, bo powoli się kończy, prawdopodobnie z majem sobie skończymy, to wychodzi około dwunastu odcinków, no zobaczymy, możliwe, że sobie skończymy, mm, albo gdzieś zaraz na początku czerwca, już tutaj dwie serie powoli czekają, także spoko. E, tutaj mamy tartak. Mm, tartak akurat troszeczkę spoko. Tutaj jest taki, ale troszeczkę dziwny las. Na razie sobie to wszystko rośnie, ale już mamy taką sobie tutaj dróżkę leśną, która fajnie wygląda. Te drzewka małe również fajnie wyglądają. Mm, ale tartak troszeczkę inny. Nie jest to taki typowy tartak, jak tutaj w farmingu, e, tylko mamy sobie tutaj pod zadaszenie wszystko, dodatkowo jeszcze jakby był dziurawy dach, mamy sobie plandeki, żeby nic tutaj się nie zmoczyło. E, mamy tu taki budynek, gdzie no niestety nie można sobie wejść. Drzewa, nie drzewa, to wszystko, te widlaki, sobie wszystko tutaj stoi. Tutaj mamy dalej dróżkę i dokąd to ona sobie tutaj prowadzi, do jakiegoś budynku i tam dalej się gdzieś jedzie, także spoko.
E, aha, i tutaj jest droga później w lewo albo w prawo tam na drogę. E, tu mamy pan sobie język station, ale tutaj prawdopodobnie chodzi o stację waptowania, tylko nie jest to po prostu przetłumaczone. E, tak to sobie wygląda. Tutaj jeszcze też są jakieś budynki. Oj, sorry, jakbym wzięła na odcinku, ja tutaj próbuję zatrzymywać, jeżeli oczywiście zdążę. O Jezu, sorry, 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 nie to zrobiłem. No mówię, już jest teraz w tym momencie, jak sobie nagrywam ten odcinek, pierwsza dwadzieścia dwa. Jeszcze dziesięć minut temu nie chciało mi się spać, naprawdę byłem, w... spoko się czułem, byłem w spoko formie, że tak to powiem. Dobra, gospy sobie na później zostawimy. Ehm, bo spoko się czułem i tak dalej, chociaż no, no dzisiaj trzeba było wstać sobie przed siódmą. Eee, i no i rowery tak, około te trzydziestu kilometrów znowu, później od razu do robotki. Także troszeczkę e, jestem zmęczony, aczkolwiek jakoś tego nie odczuwałem, tylko teraz dopiero już tak naprawdę nie wiem, co się dzieje, czuję się, jakbym, nie wiem, wypił coś, także troszeczkę dziwnie już się czuję, dlatego nagram sobie ten odcinek, ustawię, żeby się wrzucał, ja się ogarniam i lecę sobie e, spać. No, skup jaj tu sobie mieliśmy, kupno obornika wiejski, skup słomy. O, proszę bardzo, no faktycznie jakieś stogi są dosyć porządne, wyobrażacie sobie, jakby się to miało palić w realu. Masakra, totalna masakra, ale niestety jest dużo takich pożarów, u mnie już w okolicy jakiś pierwszy taki był tego typu. E, tu mamy jakąś inną drogę? Nie, ta droga jest tutaj wszędzie malowana. E, także tak to sobie wygląda, to jakieś ala takie gospodarstwo. Mamy sobie wiatkę, mamy sobie chałupkę. Mm, tutaj mamy sobie tą suszarkę z farminga trzynastki, te galotki. E, i tu mamy drogę właśnie do, do tego skupu jaj. Tutaj mamy jakąś gospodarkę, jak tutaj już jesteśmy, to sobie przyjdźmy. I tutaj gospodarka widzę, że jest dosyć fajna. E, w takim troszeczkę miejscu, no, gdzie jest dosyć pusto. E, tutaj mamy na pewno kury. Jeżeli chodzi jeszcze o polskie imiona i nazwiska, Boże, jakie piękne tekstury. E, Igor Piwko, proszę bardzo. Mamy w ogóle na razie tylko dwa kontrakty na taką mapę, więc słabo. Marta i Witold. E, także spoko, spoko. No i co? Wchodzimy sobie na gospodarstwo. Powiem wam, że już mi się podoba, nie? Naprawdę ta mapka mi się na razie podoba i to oświetlenie i to wszystko po prostu, co tutaj na niej się znajduje. Także nie dziwię się, że ona jest tak ostatnio popularna. Eee, mamy sobie kibelek, tutaj mamy jakieś trajzegi, jakiś siewnik konny jeszcze, beczkę po kapuście, czy, czy po czymś innym. Tutaj jeszcze mamy jakieś kostki. Tutaj mamy jeszcze sobie altankę jakąś. W ogóle jak to pamięta altankę z trzynastki, to można napisać w komentarzu. Oj, jest huśtawka z trzynastki, ją też dobrze pamiętam. Także no tutaj naprawdę fajne sprzęty, fajnie idzie również sobie z poprzedniego farminga e, przypomnieć.
E, tutaj mamy sobie jeszcze kolejną bramę. Proszę bardzo, ulicy nie ma, ale numerek trzynaście jest. Tu mamy sobie różne kwiatki, nawet naprawdę takie detale, takie pierdółki, co cieszą oko. E, tutaj kosiareczki, nie kosiareczki. E, jeżeli chodzi tutaj w środku, to co my tutaj mamy, też to są jakieś pierdółki, nawet jakieś worki, coś tam, coś tam tutaj oczywiście musi być. Mamy sobie Azorka? Nie, nie wydaje żadnych dźwięków. Nie widać go tam w budzie, ale no tutaj powinien być piesek. Tutaj też mamy ale taki warsztat. Silos jeszcze na zboże. Bo szesnaście już minut mamy. Nieźle, nieźle. Także tak ta gospa wygląda. Dobra, dół mamy zrobiony. E, tutaj w miarę ten środek mamy sobie zrobiony. I w sumie chyba tyle, tak? Sprzedaż obornika. Czy ja tutaj byłem? Poczekajcie. Nie, tu mnie jeszcze nie było i tam nam jeszcze został ten, to centrum. Spoko, dobra, lecimy z tym koksem. Eee, także co, sprzedaż tutaj obornika mamy, tak? Sprzedaż? Sprzedaż, tak. Sprzedaż obornika sobie mamy, tu jest jakiś wjazd, tak. Tutaj mamy w miarę, powiedzmy, z głównej drogi e, wjazd. O Jezu, dwadzieścia F P S-ów, co, co to się dzieje? A zobaczcie, co jest najlepsze. Ja się patrzę na koniec mapy. Na koniec mapy mam tak mało F P S-ów. Pod siebie patrzę, tutaj też ledwo dwadzieścia, nie wiem, co tu się stało, ale coś niedobrego, jak się typnąłem w to miejsce. Eee, jakieś tam... Jakieś tam bele jeszcze sobie były. E, tu mamy jakieś ule, nie ule, no i tutaj mamy sobie ten po prostu łobornik, co wymaga wapna. Hmm, dosyć ciekawie. Dobra, co mamy sobie dalej? Skup zbóż Jacek, skup zbóż Jacek, respimy się tutaj w środku. To jest prawdopodobnie tak, to jest jakaś gospodarka, też bardzo fajnie wygląda, e, bo tutaj mamy sobie taki silos, przyjeżdżamy, sprzedajemy pompy, nie pompy, dmuchawy. To wszystko sobie wtedy tutaj robi, działa jak tylko chcemy. Dobra, no tu niestety, no te spadki F P S-ów, za to, za co przepraszam. Nie wiem, o co tutaj z tym chodzi, szczerze mówiąc. E, jeżeli ogląda mnie autor jeden czy drugi, no to jak najbardziej panów tutaj pozdrawiam, bo naprawdę kolejna bardzo fajna mapka. E, także no szkoda, że nie jest na ModHubie, szkoda, że ona nie wróciła na ModHuba. No ale tak czy siak na portalu możecie ją sobie znaleźć. Kolejne gospodarstwo, tym razem z niczym. Najprawdopodobniej nie ma tutaj żadnych zwierząt. E, mamy sobie fajny taki stary dom, który mi się już podoba na samym wstępie. Tutaj mamy jakieś stodoły, tam wiadomo, tak, brama, e, wjazd od, od strony e, ulicy. Mm, tutaj mamy, o, tu mamy kanistry z paliwem. Jak najbardziej te beczki mamy, co tutaj również często możemy zaobserwować. I tak to sobie wygląda. Troszeczkę dalej. Co my tutaj mamy? Troszeczkę dalej też mamy sobie tutaj trzy przejazdówki. Eee, tutaj niestety nie ma piwnicy, ale też taki jakiś schowek. Ale tak to sobie Ludziska wygląda. Tutaj te bramy, nie bramy, jakieś na wapna, jakaś drabina, drabina tutaj wiatki. Także naprawdę fajnie to sobie wygląda, już mi się podoba. E, stacja wapnowania, jeszcze tutaj jest przed nami. Stacja wapnowania też troszeczkę inna. Tam mamy jakieś skupy, ale zaraz zobaczymy. Stacja wapnowania, mamy sobie D V K, mamy sobie tego buldożera i naprawdę od cholery kupy, od cholery kupy, od cholery obornika. Od cholery obornika. Mm, Boże, co ja mam z tym obornikiem? Nie, ja już naprawdę śpię. Ja już, ludzie, powiem wam szczerze, ja tak walczę teraz ze snem, że to jest po prostu niesamowite. Ziewam co chwilę, muszę tutaj sobie robić cięcie. No ale tak to po prostu jest. Nagle tak mnie tutaj zmęczyło. No ale widzicie, nie siedziałem na kompie, było wszystko w porządeczku. Teraz przed nagraniem odcinka wlazłem sobie na, na komputer jeszcze na chwilę. Jest koszmar, także no zaraz szybko lecę sobie odcinek wrzucać yy, i tyle. Yy, od cholery wapna oczywiście, łanie łobornika. Yy, co ja sobie tutaj mam dalej? Tu mamy jakieś wióry. Mm, tu tak dalej, D V. Yy, tak, tak, D V z tą przyczepą, tutaj pod plandeką, te same budynki, bardzo często się tutaj powtarzają na tych skupach. Eee, co my tutaj mamy sobie dalej? Tak, to były trociny. Teraz będziemy mieć cukrownię przed sobą, tutaj prawdopodobnie stacja benzynowa. Jeżeli zaś chodzi o stację benzynową, eee, tak, stacja benzynowa? Nie. Tutaj jest stacja benzynowa, dobra, sorry, bo ja już śpię, naprawdę ja już śpię. Eee, przeleciałem to wszystko, nawet nie wiem kiedy, chyba mi się oczy zamknęły. Mm. Tak, tu mamy stację benzynową, no taka po prostu stacyjka, można sobie zawsze coś zatankować. No i co, tutaj mamy sobie ziemniaczki, buraczki, fajne naprawdę miejsce klimatyczne, ciaśniutko jest, także trzeba sobie tutaj uważać protechem, protechem, nie wiem co to jest szczerze mówiąc, ale coś na pewno jest. Tutaj jeszcze mamy sklep, o, bardzo mnie ciekawi sklep, bo ostatnio znajdujemy się na sklepach słabych, a tutaj mi się bardzo podoba ten sklep. Ta, na, ta mapa jest naprawdę zarąbista, nie? Ja się naprawdę nie dziwię, że wy ją tak polecacie, bo naprawdę ta mapka jest zarąbista, mogę powiedzieć. Jakby ta mapka była mała, taką jak ja lubię, czyli że małe mapki, gdzie mogę sobie na spokojnie na singlu pograć. Bo ja wiecie ludzie, ja lubię grać sobie gdzieś tam na małych mapkach, gdzie nie trzeba jakoś super daleko jeździć, są małe pola, żeby sobie zacząć grę na tej mapce, żeby sobie skończyć, a tutaj no to jednak jak już to bym sobie grał na multi, bo na singlu by mi się tutaj nie chciał, ale wiatr wieje. Także naprawdę super mapka, jakby była ona malutka, no to bym myślał coś nad tym, bym sobie tutaj na pewno coś pogrywał, no ale naprawdę beautiful, coś pięknego. Dźwięki tutaj otwierania bram, otwiera się chałupka bardzo duża, w sumie mniej więcej taka jak sobie teraz tam urodziny robię, którą, która sobie tę rodzinkę kupiła i dlatego właśnie chodzę sobie tam do robotki. Tutaj pokaż mnie to panie, czy można tutaj coś otworzyć? Niestety nie można, sklep to sklep. A tak czy siak, e, bardzo mi się podoba ten sklep. Maszyny rolnicze.
Tutaj już się świeci, że tutaj możemy sobie kupić. Czy to jest warsztat? Nie, to jest warsztat, tutaj mamy trigger. Tu sobie podjeżdżamy pod warsztat, pukamy i elegancko sobie gadamy. Jak jest wszystko ok, no to wtedy sobie podchodzimy i tam nas wpuszczają. Czy tu są jakieś światła? Nie, nie ma nic w tym stylu, ale mamy sobie e, tam jakieś odgłosy, także coś tam się naprawia. Tutaj Johnny już stoi na rampie, tutaj mamy kolejny wjazd, czy tam wyjazd, samochody pracowników. E, tutaj niby mamy tak samo odnośnie tej stacji benzynowej, ale niestety nie ma nic, w sensie żadnych triggerów, nie da się nic napełnić. E, tutaj mamy sobie D V i tutaj co my jeszcze mamy sobie? Skup zbóż, topi roll. Topi roll mamy sobie tutaj. Także fajnie, szczerze mówiąc, taki sklep akurat spoko, czyli jest dosyć sporo miejsca, mamy tam wyjazd, znaczy na dwa. Tutaj jeszcze możemy się pobawić, to wszystko ładnie widać tony, czy dla pań, czy, czy dla chłopów, bo babeczki również mogą sobie cisnąć. I ostatnie miejsce już, jakie musimy sobie zobaczyć, no to mamy tutaj gospodarstwo naprzeciwko. Ja sobie tylko tu powiedzmy, że od tej drogi wejdę, to mamy taką drogą, drogę bardzo fajną, taką polną, mamy kukurydzę obok siebie. Jak to sobie wygląda? Tutaj na tej gospie mamy maszynki startowe. Otwieramy sobie i od razu po lewej stronie mamy kilka binów, co zbytnio mi się to szczerze mówiąc nie podoba. Bym sobie to wymienił. Właśnie, jeżeli jak to tutaj sobie chodzi, to możemy maszynki sobie posprzedawać, chleb możemy sobie sprzedać, kurnik możemy sprzedać i tutaj mały silos zbożowy, gdzie się mieści sto ton, e, możemy sobie sprzedać. Jakoś mi się zbytnio nie podoba, ale tak, przyczepa na start, maszynki na start łącznie, e, wiatki, nie wiatki. Tutaj mamy tą chlewnię prawdopodobnie z ModHuba. Coś mi się tak wydaje, że... Oj, tutaj akurat mam teraz czkawkę jakąś, albo pyknąłem, już nie wiem. Nie, czkawka to chyba nie, chociaż może. Chyba mnie zaraz będzie męczyło. Eee, także tutaj mamy właśnie tą świniarnię. Tutaj już nawet mamy kombajn, który na razie musi sobie poczekać na żniwa. Z tyłu mamy jeszcze troszeczkę miejsca, a czy to jest nasz teren? Nie, my w ogóle nie mamy go kupionego. Szczerze mówiąc nic nie mamy kupionego. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Eee, lecimy sobie dalej, bo tu jest kolejna brama aż. Mój Jezu, co to dwie rodziny mieszkają. No i co, tutaj też gospodarka mi się trochę przypomina jak na góralach. Troszeczkę taka podobna. Tutaj mamy sobie te wiatki, co mam nadzieję, że tutaj pan pozwoli, żebym sobie wlazł bez problemu. I sobie zrobił tutaj jakieś rolnicze rewolucje. E, także spoko. Miejsca na chowanie maszyn jak najbardziej, czy po jednej stronie, po drugiej tu, ale taki mały warsztacik sobie mamy. Spoko, spoko, naprawdę to mi się podoba. E, tutaj też jakieś garaże, to powiedzmy na samochody, czy, czy coś. Także spoko, dźwięki jak najbardziej. Trochę mi brakuje teraz dźwięków ptaków, tylko w niektórych momentach są.
E, tutaj mamy sobie jeszcze taki ogródek, taki teren, zawsze można sobie coś tutaj postawić. Tu troszeczkę jest taki mały błąd, bo tej trawy nie ma, o tamtej, tej takiej malutkiej. A że tu jest jeszcze taki mały błąd, ale to już na spokojnie. Jeżeli chodzi jeszcze na, o ModHuba, no to tam możecie sobie zerknąć, bo zbytnio dużo ModHub znowu modów nie wydał, ale pewna aktualizacja, która myślę, że może cieszyć. Także dzięki za oglądanie serdeczne, miłej majówki wam życzę i na razie trzymajcie się, cześć.